Chciałabym Wam dzisiaj zaproponować sałatkę z piersią kaczki i z sosem słodko-kwaśnym, u mnie trochę ostrym, na bazie wina i dżemu porzeczkowego. Pierś kaczki, żeby była w pełni aromatyczna, należy ją osolić. Jeśli macie sól himalajską, ja cały czas to będę podkreślała, albo sól kłodawską, to danie zupełnie inaczej smakuje. Ta sól jest pełna minerałów, które są potrzebne nam do prawidłowego funkcjonowania i nie ma tam żadnych zbrylaczy, żadnej chemii. Więc proponuję taką sól, jaką ja używam. Pierś z kaczki musimy posolić i posypać majerankiem. Tego majeranku nie żałujemy. Jeśli mamy swój majeranek, to fantastycznie. Teraz jest akurat czas, żebyśmy sieli zioła. Ja mam nawet film na swoim kanale, jakie zioła ja już posiałam. I majeranek jest jednym z nich. Was również zachęcam do siania swoich ziół i swoich warzyw. I nieważne, gdzie mieszkacie, czy mieszkacie w bloku, czy mieszkacie w domu. Nawet na parapecie możesz mieć swój ogródek. Polewam jeszcze pierś z kaczki. U mnie jest to olej ze złotego lnu, nierafinowany i na zimno tłoczony. Tego oleju nie dałam dużo. Całość przykrywamy i odstawiamy na drugi dzień. Pierś kaczki mamy już zamarynowaną i teraz kładziemy ją na patelni w taki sposób właśnie, oto, bez żadnego oleju, bez niczego i ona nam się ma usmażyć na bardzo, bardzo wolnym ogniu, żeby skórka była taka, taka spieczona, różowa, a mięso, żeby było delikatne i soczyste. Ja wykorzystuję palącą się kozę do upieczenia tej kaczki, ponieważ tutaj mam bardzo mały ogień i kaczka się tutaj robi, zrobi się idealnie. Zobaczcie, jaka jest pyszna skórka, znaczy pyszna, jak yy, widoczna jest skórka, która robi się coraz cieńsza i ten cały tłuszcz wytopił się z kaczki. Spójrzcie, jak to mięso się pięknie zrobiło. Pierś z kaczki może robić się tylko i wyłącznie na tej skórce. Ona się robi bardzo długo. Jeśli proces chcecie przyspieszyć, to obracacie pierś z kaczki i macie i z jednej strony, i z drugiej strony upieczoną. A teraz robimy sos. Sos to jedna cebulka. Smażymy jedną cebulkę. Tak delikatnie smażymy. Oczywiście na oliwie z oliwek możecie wykorzystać tutaj olej kokosowy. Nawet możecie wykorzystać smalec albo odrobinę tłuszczu, który wydobył się z kaczki.
Teraz czosnek, papryczka ostra. Jeśli sos ma być ostry, dodajecie papryczkę ostrą. Jeśli, jeśli lubicie delikatniejszy sos, papryczki nie dodajecie. Sos robi się bardzo krótko, nie męczymy sosu. Kapary i marynowany zielony pieprz. Ja bardzo często dodaję marynowany zielony pieprz do różnych rzeczy. Uważam, że jest fantastyczny. Dodaje smaku, dodaje aromatu. Jeśli nie dodawaliście nigdy marynowanego zielonego pieprzu, to ja proponuję. Do wielu dań nadaje się. A już na pewno do tatara z łososia. I teraz wino. Wino około sto pięćdziesiąt mililitrów.
Ale ostry mega.
I dżem. U mnie dżem porzeczkowy. Taki mały słoiczek po koncentracie pomidorowym. Jak widzieliście, to są takie trzy pełne małe łyżeczki. Czyli moim zdaniem trzy duże łyżki.
Będę używała.
Ten dżem spowoduje taką konsystencję zwartą, jak tutaj już widzicie, i nie gotujemy tego za dużo, za, za, za długo. Dodajemy jeszcze sól, pieprz do smaku,
Ostry sos, ale powiem Ci, że mistrzowski.
do takiego zbalansowania smaku i zostawiamy.
Co?
Sałata przygotowana. Ja zimą tak naprawdę nie kupuję prawie w ogóle sałaty, nie jem pomidorów, z tego względu, że uważam, że organizm trzeba oczyścić, a na pewno nie wprowadzać warzyw i owoców, które zawierają więcej ulepszaczy, chemii. Wracając do naszej sałatki, mam tutaj sałatę rzymską, kilka oliwek.
Po co?
Za chwilę rzucę suszone pomidory. Sałata może być jakakolwiek, może być masłowa, lodowa. Sałata taką, jaką lubicie.
A jeśli
Wszystko należy skropić oliwą z oliwek. U mnie olej lniany. Oleje tłoczone na zimno mają krótki termin ważności, więc jeśli kupuję, to używam do wszystkiego. Nawet tam, gdzie powinna być użyta oliwa z oliwek, to używam tego oleju lnianego. Sałatkę należy skropić jeszcze delikatnie octem jabłkowym lub octem ze śliwek. Ja mam jeden i drugi, ale tutaj użyłam octu jabłkowego. Jeśli nigdy nie robiliście octu jabłkowego lub octu ze śliwek lub octu winnego, to serdecznie Was zapraszam na mój kanał. Mam filmy nagrane, w których opisuję, jak robi się właśnie takie octy w prosty sposób, nie wymagający jakiejś wiedzy obszernej. Sałatę mamy przygotowaną, teraz należy pokroić pierś z kaczki. Wyszła soczysta, pyszna, smaczna.
Tu jak
I układamy plasterki piersi z kaczki na sałatę. Ta pierś z kaczki wyszła perfekcyjna. Jest po prostu idealna. Chrupiąca skórka, soczyste, delikatne mięso. Kaczka jest, można powiedzieć, gorąca, natomiast sos jest taki ciepły. Zapewniam, że kompozycja smaków niebiańska. Ja się tak zachwycam, ponieważ razem z mężem uwielbiamy gotować. I dla nas dania czy jedzenie to jest takie celebrowanie tego jedzenia. Nie chodzi o to, żeby zjeść, najeść się, tylko żeby pocelebrować, żeby mieć z tego przyjemność. Na koniec dorzucam pestki słonecznika. Możecie dodać pestki dyni, co macie, co lubicie. Sałatka gotowa. Zapewniam, że jest przepyszna. Zachęcam do skorzystania z propozycji. A teraz dziękuję bardzo. Do usłyszenia.